Siema, z tej strony Barxxx. Jak do mnie wysłać powtórkę? Najlepiej to zrobić za wot Replays. Po prostu musicie się zalogować. Tu wciskacie upload. I teraz po prostu wchodzicie tam, gdzie macie grę. Ja akurat mam na dysku C, Games przeważnie to jest. Replays, powiedzmy, że ta bitwa LC-kiem. Wrzucam to. No, fajnie jakbyście nazwali, nie wiem, co tu jest takiego ciekawego i opisali tą bitwę, jeżeli to nie jest jakaś epicka. Oczywiście mogę poprowadzić różne serie, więc możecie nawet wysłać bitwy, w których robicie 0 damage'a. Zrobi się, dlaczego popełniacie jakieś błędy lub po prostu jak poprawić wasze granie. Też planuję taką serię wprowadzić, a nie tylko dobre bitwy, bo tak się nie nauczycie po prostu grać. I teraz, gdzie wysyłacie mi ten link? Bo powiedzmy, że mamy link, gdzie to wysyłamy? Tutaj w informacji o opisie kanału macie, wysyłacie na ten Gmail, ja odbieram po prostu i tam będę sobie sprawdzał, ale zapewniam was, pliki nie będę otwierał, tylko linki do wot Replays. Po pierwsze, bo widzę, jakie są wyniki, a po drugie, łatwo mi ściągnąć po prostu z tego. Myślę, że wam wyjaśniłem mniej więcej, bo część osób kiedyś tam wysyłała mi w plikach i po prostu tego nie otwierałem. A jak taka ciekawostka dla was, te bitwy, co widzicie, są na moim kanale. Można je odnaleźć, łącznie z tym. To by było na tyle. Cześć.